Hej, jestem Pielodiusz, a dzisiaj, w dzisiejszym odcinku dla Craftbloga pokażę, jak zrobić swój własny texture pack, resource pack. Więc tak, po pierwsze przyda nam się pod, taki podstawowy resource pack, w sensie wszystkie pliki, jakie są w Minecrafcie normalnie. Yy, o i będzie to można pobrać yy, z linka dostępnego w opisie. No więc jak otworzymy na przykład dowolnym, y, może to być WinRAR, WinZip, siedem zip i po prostu y, będziemy mieć dostęp do tego. Można też y, menedżerem plików w Windowsie. Ja mam tutaj takie y, dwie, nazwijmy to, rzeczy. Weźmy je, skopiujmy do na przykład y, no nie wiem, weźmy sobie na przykład, przykładowo stwórzmy folder. <laughs> Kurczę, jaki to może... No dobra, niech będzie nauka. Resource packa. Jezu, ale dzisiaj jakoś tak, dobra. No i mamy taki folder, kopiujemy, wklejamy. Chwilę nam to zajmie, ponieważ jest dużo plików, aczkolwiek y, wszystkie to są grafiki i pliki JSON i tak dalej, i tak dalej, które mamy. I one posłużą do tego, że będzie można je podmienić. Yy, I żeby wiedzieć, jaki plik podmienić właśnie. To jest dosyć pomocne, więc polecam pobrać sobie. Chociaż można bez tego oczywiście robić, ale trzeba wiedzieć, jaki plik dokładnie. No to yy, po cięciu się spotkam. Dobra, już się skopiowało. Yy, mamy tak, po pierwsze mamy plik yy, pack kropka mcmeta i możemy go otworzyć na przykład notatnikiem, ale polecałbym program, program Notepad plus plus, yy, też będzie w opisie. I tak, mam tutaj nazwę, czyli pack, jaką mam mieć nazwę. Dalej mamy yy, description, czyli opis, czyli może tutaj być na przykład moja paczka tekstur.
No i to jest nazwa z tego, co kojarzę, więc niech będzie. Chociaż nie wrócimy do tego, bo sam nie wiem, jak to się robi. Dobra, dalej mamy assets i to nas obchodzi. Bierzemy assets, Minecraft. I tutaj już musimy wybrać, czy to ma być blank i tak dalej, czy to mają być te, ja tylko opowiem, o Jezu. <clears throat> Tylko opowiem o text i textures, więc no inne pliki są dosyć, no są na wyższym poziomie robienia tekstur packów, aczkolwiek jeśli chcecie podmienić sobie tekst, drewno na coś, to was obchodzi textures, jak chcecie teksty w grze, takie końcowe, o właśnie pokażę, dokładnie. Możemy podmienić splashy, czyli te teksty tam się pojawiają i możemy na przykład wszystkie zamienić na, o jest cześć Polsko na przykład. Możemy zamienić na yy, nie wiem, momencik. Uhu. A na przykład na taki. End to jest napis, po prostu to jest yy, to, co mamy na końcu gry, kiedy zabijemy smoka, że tak powiem. I tutaj y, możemy zmienić to oczywiście i tak dalej, aczkolwiek na przykład możemy to przetłumaczyć sobie. O, to jest dosyć dobry pomysł. W sensie, jak macie texture packa jakiegoś, to możecie wziąć ten tekst normalnie, tylko że przetłumaczyć na polski. To polecam. Ale chyba raczej bez polskich znaków, bo odwali coś. Dobra, creditsy to są też na końcu, czyli twórcy Minecrafta i tak dalej. Java by Oracle, by many talented people i tak dalej. No dobra. Więc y, textures nas obchodzi tutaj. I może to być na przykład, no nie wiem, mogą to być obrazy. Trzeba sobie poszperać samemu, no cóż. Trzeba tutaj zamienić, a jak się robi, dodaje własne obrazy, to też jest filmik na kanale Tijimi, z tego co pamiętam, więc yy, nie wiem, tłumaczył. Aczkolwiek najbardziej chyba nas obchodzi jednak blocks, bo tutaj są wszystkie bloki. No i wyobraźmy sobie, że mamy blok dirta. O Jezu, nie.
Dirta mamy i, prawda, i możemy go, kurde, moment. No i z tym dirtem możemy, prawda, otwieramy go jakimś y, programem do obróbki grafiki, może to być Paint nawet. I tak, z Paintu bierzemy ołówek, z Game też bierzemy ołówek i możemy sobie wybrać kolor i tak dalej i rysować na przykład, no nie wiem, no przykładowo, no na przykład powtarzać ten wzorek cały czas, no nie wiem. Akurat, żeby było śmiesznie, zrobię, pokażę coś ciekawego. I weźmiemy teraz właściwości i możemy zobaczyć, że y, możemy ustawić piksele. Czy ma to być szesnaście na szesnaście, bo to jest domyślna w Minecrafcie, a może być też na przykład trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem na sto dwadzieścia osiem, albo nie wiem, na przykład osiem na osiem. No więc tak, jak mamy trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, bierzemy OK. A. Ja akurat zrobię tak, że <laughs> zrobię jakby cztery tekstury w jednym. Zrobię o. Źle, źle, źle. Kopiuję. O co chodzi? Moment. Momencik, zrobimy to. Zamierzam zrobić. Teksturka będzie śmiesznie wyglądała, ale będzie chyba pasowała. <laughs> No dobra. Możemy chyba zapisać, jak mamy to w osobnym pliku i tak dalej. To bierzemy teraz tego dirta, którego zapisaliśmy. Taką samą nazwą. I robimy tak. Dobra, i teraz otwieramy folder. Nowy i tutaj może być texture pack i tak dalej. I mamy tego dirta, ale musimy stworzyć nowy folder, czyli mamy ten pack M C Meta wcześniejszy.
Yy, który w ogóle dajmy to na yy, hmm. Hmm. Tak sobie myślę. Dobra, nie, niech już tak będzie, mniejsza o to. Pewnie nie, trzeba by osobny poradnik zrobić, jak robić pliki JSON i ten, ale... O, już muszę otworzyć. Super. Dobra, mamy tego dirta. I tak. I musimy skopiować tę ścieżkę z assets, w sensie o co mi chodzi. Musimy zrobić folder assets, potem Minecraft, potem textures, potem blocks i tutaj wstawić dirta. Zrobimy tak, assets, potem Minecraft, potem blocks. Tutaj już możemy wstawić naszego dirta. Przepraszam, o textures zapomniałem. No i teraz mamy poprawną ścieżkę. Jeśli mamy taki świetny yy, texture pack, to wyślij go do zip. Zapisujemy go jako yy, jajuszka na przykład. No i prawda, yy, potem kopiujemy go do folderu z texture packami i zaraz zobaczymy, czy dało to efekt pożądany. Hej, zapomniałem jeszcze, że można dodać do paczki pack kropka P N G, który ma mieć y, proporcję jeden do jeden, czyli sto na sto albo dwieście na dwieście i y, no obrazek się pojawi jakby w texture packach, więc no, pomocne. No i prawda, bierzemy paczki zasobów i mamy, prawda, jajuszka kropka zip i to nas obchodzi. Yy, no trawa kropka zip, no to inny, nieważne. Nieważne, to jest. Wchodzą nasz, na, nasze jajuszka. Yy, bierzemy gotowe. No i prawda, powinno nam już wszystko działać, więc zobaczmy.
No i mamy załadowane. I bloki ziemi powinny się zmienić na takie coś. Więc wypaliło. To dosyć dziwnie to wygląda. <laughs> To no mamy wyższej rozdzielczości bloki trawy. No jakby nie patrzeć, nawet fajnie to wygląda, przynajmniej według mnie. Nie wygląda to źle. Na pewno. Yy. No więc tak, dziękuję chwilowo za oglądanie. Yy, polecam nasze inne filmy na Craftblogu, możecie yy, teraz zobaczyć na ekranie je. No i yy, cześć.